Miło mi. Mi również. Witaj w szkole. Dziękuję.
Ja jestem Beto, muzyki tu uczę. Nie, jeszcze raz Beto, Beto, Beto. I mam tu masę papierów.
Jesteś niemożliwy. Wyprawia. No czasem nie mam do niego siły, naprawdę.
Es por momentos que parezco invisible y solo yo entiendo lo que me hiciste. Mírame bien, dime quién es el mejor. Hablemos de una vez. Yo te veo, pero tú no ves. En esta historia todo está al revés. No importa, esta vez voy por ti, voy.
I co, twoja mama rozwiązała problem z walizką?
Nie, ciągle nic nie wiadomo.
Który to Leon?
O, tamten, patrz!
Leon! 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 Leon!
Ziomuś!
Nie, nie, przecież on nas nie usłyszy.
Ej! Napis! Zrobimy napis! Na pewno go zobaczy.
Ej, czekajcie! W czasie jazdy oni zwracają uwagę tylko na te informacje, które pojawiają się na tamtych tablicach.
No dobra, to na co czekamy? Idziemy, bo spóźnimy się na próbę. Chodźcie.
Nie rozumiem, po co tu przyszliśmy.
Bo się trochę o nią martwię.
O, lepiej martw się tym, że Jade będzie tak upierdliwa, że znowu nie będziesz mógł się jej pozbyć.
Nie mów tak, Ramalo. Byłem z tą kobietą tyle czasu, mieszkaliśmy razem. No trochę szacunku. Proszę cię. Chyba mogę się z nią napić kawy, chociaż tyle, prawda?
Chciałbym ci jakoś pomóc. W końcu po to tu jestem, więc usiądę sobie gdzieś kilka stolików dalej. Jeśli będziesz miał jakieś kłopoty z Jade, złap się za ucho, a ja wtedy do ciebie zadzwonię.
proszę, nie będę się wygłupiał. Co ja mam 12 lat?
Spróbuj.
Dobra, idź, siadaj.
Za ucho, pamiętaj.
Nie będzie koniecznie. Spadaj już.